Ciao a tutti, witajcie na moim kanale Kuchni Włoskiej Mangiare u Ewki. Dzisiaj pokażę Tobie, jak zrobić grillowaną paprykę, antipasto z grillowanej papryki na bruschetta. Ja mam jeszcze taki chlebek, który mi przywiózł mój mąż z Włoch. Chleb taki domowy to się nazywa pane casareccio, bo pane po włosku to chleb, a casareccio to taki domowy. To jest taki chleb, który zgrilluję na patelni, na takiej patelni zgrilluję i tak samo zgrilluję paprykę. No i zobaczycie, jak ja przygotuję to antipasto. Co jeszcze chciałam powiedzieć? Chciałam Wam powiedzieć, że teraz wszystkie przepisy znajdziecie na blogu. Będziecie mogli je drukować. Od miesiąca września mam bloga, także składniki i jak się robi znajdziecie na tym blogu. Link zostawiam na dole. To co, nic mi nie pozostaje, jak zabrać Was na ten przepis. Andiamo! Tutaj taką patelnię mam do grillowania. Warto sobie taką kupić. I teraz ja tutaj już podpaliłam ogień. Na rozgrzaną patelnię kładziemy oczyszczoną paprykę. Zobaczcie, wyczyściłam z gniazdek, poobcinałam wszystkie te białe części i kładziemy sobie tą częścią. Najpierw niech nam się papryka fajnie zgrilluje, a później tą paprykę możemy wykorzystać do jakiejś sałatki czy na kanapki. Także z jednej strony, a później z drugiej strony będziemy grillować. Tutaj już mam ostudzoną tą paprykę. Ja ją robiłam wczoraj, ale już wieczorem mi się nie chciało dokańczać filmiku, więc dokańczam teraz, czyli na drugi dzień. Ale jak tak właśnie ostygła, to włożyłam ją do lodówki. Także jak czasami Wam się czegoś nie chce robić, to pamiętajmy, że ostudzone rzeczy trzymamy w lodówce. Okej, dobra. I teraz zobaczcie, jak wygląda taka papryka. Ja ją wyciągnę, o. I będziemy ją obierać ze skórki. O.
Wezmę sobie nożyk w razie czego i już Wam pokazuję, jak nam skóreczka odchodzi. Fajnie, zobaczcie, o. I tak każdą jedną będziemy obierać. Myślę, że widać. Trochę to jest pracy, ale bez pracy nie ma kołaczy, czyli jeżeli chcemy coś fajnego zjeść, to musimy się poświęcić dla tej potrawy. Po prostu trzeba mieć trochę cierpliwości, tak jak Włosi mówią po włosku, abbi pazienza, miej cierpliwość. I w życiu trzeba mieć dużo cierpliwości, żeby coś fajnego zrobić, czy coś osiągnąć, bo tak raz, dwa to nic nam nie wyjdzie. No nie, zobaczcie, o, i teraz tutaj jeszcze zobaczę, czy to trzeba oderwać, o, dobra, już jedna jest zrobiona. Teraz, o, widzicie, ta jest tak bardziej podpieczona, ale nic nie szkodzi, bo teraz będzie nam skórka dobrze schodzić, o, zobaczcie, jak nam fajnie odchodzi ta skórka, okej, o, widzicie, widać, prawda? A jak jest takie, o, zobaczcie, widać wszystko, prawda? No to fajnie. I teraz ja to całe te wszystkie papryczki obiorę i później sobie pokroję. Słuchajcie, ja już tutaj mam ładnie obraną tą paprykę i teraz ją sobie pokroję w takie paseczki. O, i wrzucimy do naszego półmiska. A później przyprawimy pietruszką, czosnkiem, solą i oliwą, ale to już zobaczycie. No to co, widzimy się, jak już pokroiłam te moje papryki. Drobno czosnek i wrzucimy do naszej papryki. Wleję oliwę z oliwek, no tak trochę trzeba wlać, żeby to było zakryte, zaraz zobaczymy. O, przybliżę kamerkę. Trzeba to casino wytrzeć, jak to się mówi po włosku. Na miejscu pracy musi być czysto. Dobra. Kochani, no dobrze, to teraz ja jeszcze to dobrze zamieszam i wleję jeszcze oliwy z oliwek, olio di oliva extra vergine, bo to musi pływać w oliwie. To nie może być takie suche.
Może jeszcze troszeczkę posolę, nie za dużo, ale można posolić. Jeszcze troszeczkę, o. Okej. No ja wiem, tak na tą moją paprykę tak 4 łyżki oliwy i słuchajcie, i teraz to pozostawiamy tutaj. Możemy wstawić do lodówki albo możemy tu zostawić. Przesunę się z kamerką i będziemy teraz grillować mój chlebek. Na rozgrzaną patelnię grillową kładę mój chlebek. To jest chlebek właśnie włoski, casareccio. Jeszcze go miałam z Włoch, zamrożony. No i teraz odmroziłam, zgrilluję i zrobię super bruschettę. Tak w międzyczasie, jak czekamy na chlebek, to zapraszam Was do subskrybowania mojego kanału. Ja kuchnię włoską poznałam, pracując kilkanaście lat w restauracjach w samym centrum Rzymu. Jak tylko do Rzymu zawitam, to pojadę, odwiedzę moich przyjaciół, właścicieli restauracji i pokażę, gdzie pracowałam. No, także tą kuchnię znam z tej strony, znam ją 32 lata, gotuję codziennie po włosku, mam męża Włocha, kto nie wie, <laughs> kto pierwszy raz zawitał na mój kanał. No i teraz od niedawna, tak jak powiedziałam na początku, założyłam bloga. Także będziecie mogli sobie w formie pisemnej wydrukować mój przepis. No dobrze, to tyle na ten temat. Nie zapomnij jeszcze udostępnić mnie, zaglądaj na Pinteresta i czekamy na nasze bruschettę. No musi się ładnie podpiec nasz chlebek. Fajnie nam się podpieka. Oj, chlebek już nam się fajnie podpiekł. Okej, super. Teraz to go przełożę go tutaj. Okej, i już przestawiam kamerkę. Taki chleb, pane casareccio. Potrzemy sobie gorący czosnkiem, a z czosnku wyciągnęłam duszę, czyli animę. Kto mnie ogląda, więc wie, co to znaczy anima. To już parę razy mówiłam, anima mia. Czosnek jest zdrowy. Ja mam taką miksturę z czosnku na wzmocnienie odporności. Zostawię Wam linka na nią. Tutaj pod spodem, pod filmikiem. Dobra, już posmarowałam. I teraz, kochani, położymy sobie na to naszą paprykę. Super, no mówię Wam, że to jest rewelacja. Z tą oliwą, bo to musi być tak nasączone oliwą. Oliwa i te właśnie nasze papryki. Papryka taka fajnie obrana. Super. Samo zdrowie. Jeszcze na tą położę. O.
Tutaj polejemy. Pamiętajmy, że ta nasza papryka to musi mieć trochę oliwy. Jeszcze tak tutaj dam troszkę, żeby tak było. No takie bruschetty są rewelacyjne. Włosi takie rzeczy uwielbiają. W Toskanii na przykład robią bardzo dużo różnego rodzaju bruschetta. Ja będę musiała popatrzeć, jakie oni tam robią i coś Wam jeszcze pokazać. Dobra, strzelę fotkę teraz, a później będę <coughs> mówić Wam, jak smakuje. Słuchajcie, już zrobiłam fotkę i będę Wam mówić, jak mi smakuje. Wezmę sobie tą. A w ogóle to przybliżę się i pokażę, jak to wygląda z bliska. Powinnam sobie wziąć właśnie, wezmę sobie, żeby olej na mnie nie spadł, to sobie wezmę właśnie taką serwetkę. Mało soli. Trzeba posolić. Chociaż mówię, że w kuchni dużo soli nie używamy przypraw, ale akurat to powinno być posolone, ale dobre, mówię Wam, buonissimo. Ale muszę popić. Oczywiście z pełną buzią nie będę mówić. Jak będziecie mieć taki domowy chleb, to zróbcie sobie bruschetta. Później zróbcie sobie taką wspaniałą paprykę. Niekoniecznie trzeba w piekarniku robić, można ją zgrillować, jak zauważyliście. Jak macie leniucha, tak jak ja miałam wczoraj leniucha, taki we mnie wstąpił leń, że po prostu nie chciało mi się już ją robić i dzisiaj zrobiłam. To wstawiacie zimną do lodówki, oczywiście w tym woreczku, a na drugi dzień sobie obieracie. Przepis, tak jak powiedziałam, znajdziecie na moim blogu. Zapraszam Was też na inne przepisy, na playlistę. Jeżeli się Wam spodobał przepis, to też udostępnijcie na Waszych stronach społecznościowych. Dziękuję bardzo, że jesteście na moim kanale. Kocham Was bardzo. Vi voglio tanto bene i ciao a tutti!